Modlitwa o umocnienie w wierze. Mocny Boże, dziękujemy Ci za dar wiary, który przekracza nasze ludzkie zrozumienie. Wznosimy przed Tobą modlitwy o umocnienie w wierze, ponieważ wiemy, że bez Twojej pomocy nasza wiara może osłabnąć. Boże, Ty jesteś fundamentem naszej wiary, naszym niezachwianym opoką. Prosimy Cię, abyś wzmacniał naszą wiarę w Twoją obecność i działanie w naszym życiu. Niech Twoje światło oświeca nasze umysły i otwiera nasze serca na głębsze poznanie Ciebie. Boże, wiemy, że na świecie pełnym rozproszeń i pokus nasza wiara często jest wystawiona na próbę. Dlatego prosimy Cię o siłę, abyśmy mogli utrzymać naszą wiarę żywą i mocną. Wzmacniaj nasze serca, abyśmy byli odważni w wyznawaniu naszych przekonań i świadkami Twojej miłości. Daj nam siłę, abyśmy niezachwiale trwali w prawdzie i niezłomnie podążali za Chrystusem. Boże, pragniemy rozwijać się duchowo i stawać się coraz bardziej podobni do Jezusa Chrystusa. Wspomagaj nas w tym procesie przemiany, aby nasza wiara przemieniła nasze myśli, słowa i czyny. Pomóż nam zrozumieć i przyjąć Jego nauki, abyśmy mogli żyć według nich i naśladować Jego przykładu miłości i służby. Boże, pragniemy, aby nasza wiara miała wpływ na innych ludzi. Daj nam odwagę i mądrość, aby dzielić się naszą wiarą z innymi, abyśmy mogli być źródłem nadziei i inspiracji dla tych, którzy nas otaczają. Niech nasza wiara świadczy o Twojej miłości i zbawieniu dla wszystkich. Wszystkie te modlitwy składam przed Tobą w imię Jezusa Chrystusa, który jest początkiem i końcem naszej wiary. On, który umocnił apostołów i uczniów, niech umacnia również naszą wiarę. W Jego imię modlimy się, ufając Twoje miłosierdzie i łaskę. Amen.